Słuchajcie, tak wyglądają brania na rzyce. Tu już federa targo. Z rzyki. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Tym razem zaś na rzyce, dzisiaj z federami. No i już mam zanęta namieszano. Jak widzicie, zaraz próbujemy. Jedna wędka na pelecik 8 mm, druga na białe. Także nie przedłużając, zapraszam was na film. Koszyk na razie 10-gramowy już mam zbity. No i obejrzymy, co się uda złowić. Póki co zakładam przynęty na hok. I zaczynamy wędkowanie. Pierwsza wędka, plik białych, jak widzicie. I tak to poleci do wody. Tak, pierwsza wędka do wody. Tak, słuchajcie, druga wędka leci na pelecik 8 mm i robimy rzut do wody. Pierwsze wędki lecą i będziemy czekać na jakieś branie. I druga wędka do wody. Słuchajcie, pierwsza ryba. A na białe. Obydwie wędki teraz przyciepło na te białe. <laughs> Już drugŏ wędka wciōngam. I słuchejcie, piyrszŏ brzanka. Idã jōm podebrać i wōm za chwila pokazujã. A w tym roku mie dali te brzany jeszcze kochajōm. <laughs> Na plik biołych. Takŏ, słuchejcie, brzana udało sie złowić. Tak, słuchejcie, po tej brzanie uciszyły sie brania. Muszã teroz przeciepać wędka. Założymy świyże biołe, przeciepnymy i ôbejrzymy, co sie bydzie dalij dzioło.
Już się zaczynają pogody psuć. I obejrzymy, co będzie dalej. Taki plik białych. Zanęta do koszyka i ciepiymy po ryba. O, jeszcze się nie wyszalo jeszcze. Taki leszcz, jak widzicie, na plik białych. I ciepiymy po kolejno ryba. Słuchajcie, kolejna jakoś mała rybka. Chyba zaś kolejny leszcz. <coughs> Idę go podebrać, już wam go pokazuję. <coughs> Słuchajcie, i taki kolejny leszczyk. Jak widzicie. I do wody. Taki. Tak, słuchajcie, no jak widzieliście, opanowały mnie leszcze. Dwa leszcze żech chycił, jak widzieliście. Jednego żech urwał. No i co? Wędka teraz przeciepna jedna na plik białych i ciepna ją ganz w nurt. Może jakoś brzana jeszcze podejdzie, zobaczymy. Może uda się jakoś brzana złowić. Póki co, no a już wam pokazuję tukej standardowo, co mi się tukej uda skamerować. Przyroda, jak to tu wygląda fajnie. No i jeżech ciekaw, czy jeszcze jakoś rybka uda się złowić. Słuchajcie, nie wiem czemu, ale zawsze co podleci zimorodek i tu kajś po blisku siednie, co go chca skamerować, biera ta kamera do rynki, tak będzie siedział cały czas, niy, wam powiem, tak będzie siedział, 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 siedział i nie odleci, ale jak ino wezna kamera do rynki, to tyn pierōńszczok zaro ucieko. No i nie udało mi się go tukej skamerować, a już go tukej próbuja przechytrzyć, chodza. W międzyczasie zaglądam, czy na feedery coś nie dziubie, i chodza i go tukej wypatruja, bo normalnie piękny ptok. I kiedyś mi się udało roz właśnie go skamerować, jak na takim tym stawie, co na spławik jeżdża, na tym ślepym ramieniu Odry, na tym starorzeczu. Jak udało mu się tam rybka upolować. No ale to był jedyny taki roz, co mi się go udało dłużej skamerować po prostu.
<coughs> Tak, słuchajcie, po tych dwóch leszczach teraz coś konkretnego. Prawdopodobnie kolejno brzana, słuchajcie. <coughs> Abo brzana, abo jaki kaper. <coughs> Brzana. Wiedziałem, że tak zrobi. <laughs> Słuchajcie, kolejna brzana na plik białych. Zaraz ją zmierzymy, wiele ma centymetrów, ale chyba mniejsza od tamtej mi się zda. 65 centymetrów. <coughs> Tamtej żech nie zmierzył, bo nie znad miary, ale tamta mi się zdało, że była większa od tej. O. Tako piękno.
Piyknŏ brzana. Fotka i do wody. Tak, no i widzieliście, niewiele to trwało, może 20 minut, 25. Jak żech gŏdoł, że ciepna wyndka bardzij w nurt, no i kolejnŏ brzana udało mi sie złowić. Posiedza jeszcze, niy wiym, jakiś może pōł godzinki, 40 minut, zobaczymy, czy coś sie bydzie dzioło. I sie pomału byda pakowoł do dōm, wōm powiym, bo troszka już sie zaś chłodnawo robi. Pomału godzina 12 w połednie. Także kolejny wypad na rybki udany. Zobaczymy, jeszcze im dōm pōł godziny szansy. Może jeszcze uda sie coś dołowić. Słuchajcie, przynynty, na jaki dzisiej chytōm, to mōm takie małe pelety 8 milimetrōw i po prostu biołe, zasute zanętą na sucho. I te biołe właśnie sie dzisiej nojbardzij sprawdziły. Na pelecik było jedne brani, ale niestety pudło. <coughs> Słuchajcie, tak wyglądają brania na rzyce. Tu już federa targo. Słuchajcie, i mōm karpia. Kolejnŏ ryba. Ida go tam na dōł już podebrać. Musza tam na dōł zleźć. Piykny karpik. Słuchajcie, na zakōńczynie chytaniŏ piykny karpik na pelecik. Już wōm go pokazuja. Ładne, żōłte kolory. O, zobaczcie, jaki piykny karpik z rzyki. Taki kole 3,5 kilo, wōm powiym. Fajny żōłty ôgōn. Elegancki. Szybko zdjyńci, do wody. No i co? Jŏ sie z wami żegnōm. Pakuja sie do dōm. Te pōł godzinki żech jeszcze im doł szansy i takŏ rybka sie udało złowić. Także jeżeli wōm sie film podoboł, oczywiście łapa w górę, subskrybujcie kanał i widzimy sie w nastympnym filmie. Pozdro, byki.